Witam Państwa na konferencji prasowej związanej ze środkami, jakie miasto Koło pozyskało z programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Dzień dobry Państwu. Chciałbym przywitać posła na Sejm Rzeczypospolitej, doradcę premiera, pana Witolda Czarneckiego oraz posła na Sejm Rzeczypospolitej, pana Leszka Galembę. Witamy w naszym mieście.
Dzień dobry Państwu.
Zanim oddam głos parlamentarzystom, chciałbym Państwa poinformować, że miasto Koło pozyskało 9 milionów 900 tysięcy na rewitalizację Parku 600-lecia oraz 950 tysięcy na budowę dwóch parkingów, a mianowicie parkingu przy przedszkolu numer 5 oraz przy Miejskim Domu Kultury. W sumie otrzymaliśmy z programu Polski Ład 10 milionów 850 tysięcy złotych dotacji. Jako burmistrz cenię sobie współpracę z wszystkimi, którzy działają na korzyść miasta Koła i jego mieszkańców, w tym z obecnymi tutaj parlamentarzystami, <clears throat> gdyż finalnie zyskują na tym mieszkańcy, którzy zaufali mi, wierząc, że Koło będzie się rozwijać. Dbałość o miejsca rekreacji i wypoczynku to jeden z priorytetów mojej kadencji jako burmistrza. Wybudowaliśmy Skwer Wolności oraz sukcesywnie odnawiamy Park Moniuszki. Wybudowany blisko 60 lat temu Park 600-lecia nie spełnia już obecnie żadnych standardów tego typu obiektów rekreacyjnych i od wielu lat wymagał już rewitalizacji. Cieszę się, że w tej kadencji się to udało dzięki środkom pozyskanym z programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Albowiem budżetu miasta nie byłoby stać na tak kosztowną inwestycję. Rewitalizacja obejmie cały park, czyli blisko, szanowni państwo, 5 hektarów powierzchni. Powstaną nowe przestrzenie do rekreacji, fontanna, pomost i nowe alejki w większości z materiału mineralnego przepuszczającego wodę. Marzenie moje i mieszkańców o odnowieniu tego parku stają się rzeczywistością, za co bardzo dziękuję panom posłom tutaj obecnym za to ogromne wsparcie dla naszego miasta. Oddaję teraz panom posłom głos. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, Panie Burmistrzu, kolego Leszku. To dla nas prawdziwa przyjemność uczestniczyć w takiej uroczystości, bo to jest uroczyste przekazanie jednak środków ze Polskiego Ładu. Ja tylko przypomnę, że na wschodnią Wielkopolskę przeznaczymy tylko w ósmej edycji Polskiego Ładu ponad 600 milionów złotych. I z tego 10 milionów, ponad 10 milionów, prawie 11 dla miasta Koło.
Realizacja programu pana premiera Morawieckiego jako odpowiedź na kryzys po pandemii była uruchomienie inwestycji i uruchomienie strategicznych projektów. Te strategiczne projekty mają Polskę pozostawić już inną, bo jeżeli teraz ponad 600 milionów wydaliśmy w ósmej edycji, to całkowita kwota wydatkowana przez rząd Mateusza Morawieckiego na wyjście z kryzysu jest ogromna. To ja nazywam i często do tego nawiązuję, tak jak kiedyś Europa miała taką szansę po wojnie światowej, a Polska tej szansy została pozbawiona uczestniczenia w planie Marshalla, planie inwestycyjnym wprowadzonym przez rząd Stanów Zjednoczonych, a Polska niestety w tym nie uczestniczyła, dlatego dzisiaj musimy nadrabiać i ta koncepcja inwestowania w całą Polskę, w Polskę małych miast, Polskę wsi i Polskę takich miast średniej wielkości jak Koło jest dla Polski bardzo korzystna. Ja bym może w tej chwili wspólnie z panem posłem Leszkiem Galembą wręczył panu burmistrzowi tablicę z podpisem pana premiera Morawieckiego i jeszcze powiem kilka słów.
Dobrze, że brzuch mi zakryje.
Jeszcze powiem tylko naprawdę kilka słów, bo przecież często teraz uczestniczę w tych uroczystościach częściej. Bardzo się cieszę, że współpraca między nami, między panem burmistrzem a posłami tutaj stojącymi układa się dobrze. Nie byłoby sukcesu Polskiego Ładu, gdyby nie współpraca. Jeżeli jakiś wójt, burmistrz czy prezydent upiera się i nie chce współpracować, na to nie mamy wpływu. Ale w naszym okręgu, w okręgu tym wschodniej Wielkopolski, trzeba powiedzieć i podkreślić, że ta współpraca się dobrze układa i panu, panie burmistrzu, i wszystkim samorządowcom z tego miejsca chciałem podziękować. Dziękuję Państwu bardzo, gratuluję i panie burmistrzu deklaruję dalszą chęć współpracy we wszystkich innych projektach, które by służyły mieszkańcom Koła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu.
Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy poranek to finał naszego zmagania czteroletniego, zabiegania o interesy gospodarcze, wsparcie mieszkańców każdego samorządu.
Rząd premiera Morawieckiego w sposób zrównoważony rozwija nasz kraj. Każdy samorząd ma szansę rozwoju i tą szansę otrzymało miasto Koło kilka razy, bo wiemy, że i są budowane drogi. W ubiegłym tygodniu podpisywaliśmy również takie umowy, a dzisiaj jesteśmy na pięknym wydarzeniu. To jest właśnie ta dowód współpracy rządu i samorządu. Ja się cieszę, że przez te 4 lata, przez 8 lat miałem możliwość współpracy z panem prezesem Witoldem Czarneckim w Sejmie Rzeczpospolitej, a teraz oczywiście będę przedstawicielem do Senatu, kandyduję do Senatu i chciałbym również dbać o interesy miasta Koła, naszego regionu. Konin, Koło, Turek, to jest region, na którym nam bardzo zależy. I właśnie ta Wielkopolska Wschodnia w ostatnim ładzie polskim otrzymała 613 milionów złotych. Z tego miasto Koło 10 milionów 850, powiat 12,5 miliona, gmina wiejska Koło też prawie 10 milionów. Każdy samorząd, jedziemy do Chodowa, Chodów, najbiedniejsza gmina w naszym regionie Wielkopolsce, w województwie wielkopolskim, otrzymała 11 milionów złotych. Także dbamy o każdy samorząd, o każdą gminę, bo w sercu najważniejsza jest nasza Rzeczpospolita Polska i każdy mieszkaniec. A najważniejsza to jest bezpieczna przyszłość Polaków, bo wszyscy, jak widzimy, na świecie jest niepokój, ale my możemy rozwijać ten kraj, dbać o ten kraj, mając odpowiedzialny rząd i razem możemy budować z panem burmistrzem, bo udowodnił, zabiegał o to kilka razy. Przecież słyszeliście państwo, że w poprzednim ładzie było bardzo trudno, bo był COVID, przeznaczyliśmy te pieniądze na inne cele, ale dzisiaj realizujemy marzenia pana burmistrza i myślę, że marzenia mieszkańców miasta Koła, których serdecznie pozdrawiam i życzę, aby jak najszybciej z tej inwestycji mogli korzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu za przybycie, dziękuję jeszcze raz panom posłom. Bardzo się cieszymy z tego, że największy park w naszym mieście już niedługo zyska nowe oblicze i mieszkańcy będą się cieszyć z nowej, pięknej przestrzeni do rekreacji. Dziękuję jeszcze raz Państwu i dziękuję mediom za przybycie.